Szanowni Państwo, za nami następny rok. Rok trudny, ale i rok dobry, ponieważ udało nam się zrealizować dużo inwestycji ważnych dla naszej gminy. Dlatego też chciałam tutaj podziękować moim pracownikom, radnym, ale i również Wam, mieszkańcy, za pomoc w realizacji tych zadań, za cierpliwość, za zrozumienie. Przed nami następny trudny rok, ale życzymy sobie, aby był równie dobry jak ten, który minął. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Noc wigilijna, cicha noc pełna tajemnicy. Niech te święta będą czasem zadumy, niech zbliżą nas do siebie, niech każda rodzina będzie objęta miłością Dzieciątka Narodzonego. Niech błogosławieństwo Dzieciątka towarzyszy Wam przez cały następny rok. Zdrowych, wesołych świąt! Do siego roku!